Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Strefy Pasy. Jesteśmy tuż przed inauguracją rundy wiosennej, gdzie już w najbliższą sobotę zmierzymy się z Rakowem Częstochowa, a dzisiaj jest z nami szkoleniowiec pierwszej drużyny Pasów, Dawid Kroczek. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Tak, trenerze, no zaczynając, 2 tygodnie ciężkiej pracy w Turcji z nami, w zasadzie rozmawiamy już tuż po obozie. Jak pan ten czas podsumował? Może jest coś, z czego jest pan szczególnie zadowolony po właśnie tych 2 tygodniach?
Myślę, że no to nie jest tylko czas 2 tygodni, tylko tak naprawdę mamy teraz czwarty tydzień bezpośrednich przygotowań do meczu z Rakowem. Pierwsze 2 tygodnie były dość intensywne. Tutaj na pewno objętość i intensywność jednostek treningowych była dość duża. Później bezpośrednio w tym trzecim tygodniu bardziej poszliśmy w przygotowanie się do meczu na zasadzie tak, jakbyśmy to widzieli w mikrocyklu startowym i teraz to kontynuujemy. Myślę, że przepracowaliśmy ten okres bardzo solidnie, a bardzo ważne jest dla nas to, że wszyscy zawodnicy są zdrowi, bo jechaliśmy tak naprawdę na obóz z kilkoma zawodnikami, którzy narzekali na urazy, a tak naprawdę wróciliśmy, można powiedzieć, w komplecie w 100% zdrową kadrą. No wiadomo, nie wliczamy tutaj Kamila Glika, którego absencja będzie troszkę dłuższa, ale reszta zawodników jest do dyspozycji, także to nas bardzo cieszy.
Tak, z nami też 3, w zasadzie 4 mecze sparingowe, licząc też to starcie z Puszczą jeszcze przed obozem w Rącznej. Jakieś wnioski już można, bo pan po nich wyciąga? W sensie są jakieś elementy, nad którymi pracowaliście, pracujecie, za które jest pan szczególnie zadowolony?
Myślę, że każdy mecz sparingowy jest wartościowy i też pokazuje pewną drogę, w którą chcemy iść. Też testowaliśmy dużo nowych rozwiązań, dużo nowych konceptów. Też zawodnicy czasem występowali na alternatywnej pozycji. Więc myślę, że one jakby w kontekście przygotowań są istotne, natomiast wyniki w tych grach no, nie są, jak można powiedzieć, nadrzędne. Oczywiście za każdym razem będziemy chcieli wygrać ten mecz, natomiast bardzo ważne jest to, co zrealizowaliśmy w trakcie danego spotkania i też czego nie zrealizowaliśmy, aby ewentualnie wyciągnąć wnioski. Myślę, że te gry kontrolne były pożyteczne, w szczególności ostatnia z zespołem Hiroshimy, który to był sparing na bardzo wysokim poziomie i przeciwnik, można powiedzieć, z wysokiej półki, gdzie tutaj też widać, co jeszcze należy poprawić, a co też funkcjonuje dobrze.
Też wspomniał Pan właśnie o testowaniu tych różnych elementów zawodników w różnych konfiguracjach. Czy było coś, jakaś taka rzecz, którą testowaliście i uznaliście i właśnie to tak, że tak powiem, zatrybiło? Też może my oczywiście musimy wdawać się w jakieś głębsze szczegóły, żeby nie ułatwiać pracy naszym najbliższym rywalom, ale tak z samego schematu tego działania, bo to też myślę jest interesujące dla kibiców pod kątem tego właśnie, jak wygląda takie odnajdywanie pewnych nowych rozwiązań na boisku.
Pracowaliśmy nad alternatywnym ustawieniem, w którym też będziemy mogli funkcjonować. Ono jest zbliżone do ustawienia 3-4-3, natomiast daje trochę inny wariant pod kątem wyboru zawodników. Też rozwijaliśmy działania związane z strukturą w ataku. Tutaj też dodaliśmy jeden nowy element, który będziemy chcieli zastosować w rozgrywkach ligowych i tak samo Staraliśmy się znaleźć jeszcze przestrzeń do polepszenia działań związanych ze stałymi fragmentami gry i tutaj też rozwinęliśmy ten element, tak aby mieć pewien wachlarz działań, które będą mogły zaskoczyć przeciwnika.
Tak, też tutaj jeśli chodzi o to sugestie od kibiców dotyczące rozmowy z Panem, pojawiło się sporo pytań o młodzież i o zawodników z drugiej drużyny, którzy dostali sporą szansę właśnie w trakcie tego zgrupowania w Turcji. Jak Pan ocenia ich pracę i ewentualnie to właśnie zdarzenie z pierwszym zespołem i czy może jest ktoś taki, kogo można jakoś tak szczególnie wyróżnić po tym czasie?
Myślę, że to jest naturalną koleją rzeczy, że w tym okresie przygotowawczym, w szczególności w trakcie obozu, kluby decydują się dać szansę młodym zawodnikom. Tak też robiliśmy w lato, gdzie też kilku zawodników pojechało na obóz do Warki. Tak samo działaliśmy teraz. Nie chciałbym tutaj jakby personalnie wyróżniać któregokolwiek z zawodników. To jest, myślę, dla nich duża możliwość rozwoju, a co z tego będzie, no to czas pokaże.
To właśnie kontynuując ten temat, też nie sposób zapytać o atmosferę w drużynie, bo wydaje mi się, że to jest jedna z rzeczy, która też, tak, nawet jak ktoś patrzy trochę z boku na Cracovię, to wskaże jako jedną rzecz, która zmieniła się najbardziej na plus szczególnie przez ten czas Pana pracy w klubie. To jest też coś, za co wy, pan jako trener, czy wy jako sztab dokładacie szczególny nacisk?
Myślę, że to jest bardzo ważny czynnik, żebyśmy wszyscy ze sobą czuli się dobrze. Kiedy razem pracujemy, spędzamy bardzo dużo czasu, czy to na wyjazdach, zgrupowaniach, w przygotowaniach do meczu, no bo tak naprawdę mamy ze sobą kontakt codziennie i bardzo ważne jest to, żeby grupa cała czuła dobrą energię. Wiemy, że to jest zespół piłkarski i tutaj też zawodnicy mają swoje oczekiwania, każdy z nich chce grać i to jest bardzo istotne, natomiast najważniejsze jest to, że tworzymy zespół i wielokrotnie o tym rozmawiamy też z piłkarzami. Indywidualności są bardzo ważne, bo często robią różnicę w momentach, kiedy jest ona naprawdę bardzo potrzebna, ale jeżeli myślimy o czymś więcej i myślimy o tym, żeby <clears throat> ta drużyna naprawdę była w stanie <clears throat> grać o wysokie cele, to musi być drużyna i to musi być zespół i w tym kierunku też staraliśmy się tutaj to budować. Cieszę się, że ta grupa zawodników, ta grupa pracowników, która jest ze mną w tym wydaniu codziennym, funkcjonuje bardzo dobrze. Myślę, że każdy się też czuje swobodnie. Natomiast kiedy przychodzi czas pracy, treningu, meczu, wszyscy widzimy bardzo wysoki poziom podejścia do swoich obowiązków. To jest naprawdę bardzo profesjonalne i też to bardzo szanuję. I liczę, że to utrzymamy. Natomiast no też musimy być szczerzy, no, pierwszą rzeczą, która buduje dobrą atmosferę i poczucie takiej stabilności i też mocnej drużyny są wyniki. No i tutaj będziemy chcieli po prostu być nadal zespołem skutecznym.
Tak, no też nawiązanie właśnie do tej budowy atmosfery do wyników, no to oczywiście no, do tego są niezbędne starcia z najbliższymi rywalami. I właśnie idąc dalej w tym temacie, Ile czasu w trakcie takiej pracy na zgrupowaniu poświęcać także właśnie na jakby analizowanie i na trochę, że tak powiem kolokwialnie, podglądanie przeciwników, bo co prawda Raków oczywiście był w zupełnie innym miejscu na zgrupowaniu, bo to była Hiszpania, ale już kolejni rywale nasi w ligowi w najbliższych tygodniach byli w zasadzie na wyciągnięcie ręki. Mam tu na myśli czy Koronę Kielce, czy Widzew Łódź, czy Jagiellonię Białystok.
Myślę, że tutaj trzeba być też ostrożnym w tym podglądaniu przeciwników na zgrupowaniach, bo tak jak widzieliśmy, no, zarówno Widzew, jak i Korona gra też mocno w wymiksowanych składach i można oglądać mecz, a potem tak naprawdę rozpocznie 70% nowych zawodników to spotkanie przeciwko nam. Też wiemy, że jest otwarte okienko transferowe i kluby cały czas szukają tutaj alternatyw i wzmocnień na danych pozycjach. Oczywiście analizowaliśmy te działania, obserwowaliśmy te mecze, sztab był na tych spotkaniach, na których oczywiście mógł być, jeżeli te obowiązki się nie nakrywały. Natomiast no, prawdziwą weryfikacją jest liga i tak jak powiedziałem, sparingi są ważne, ale liga później weryfikuje to, jak funkcjonuje drużyna i tutaj będziemy jakby przykładali największą rolę do analizy. Natomiast jeżeli jesteśmy przy Rakowie, no tak naprawdę mamy materiał, jak funkcjonuje ta drużyna, jak funkcjonowała w okresie przygotowawczym. Natomiast no, też wiemy, że jest to zespół na pewno bardzo powtarzalny, który jakby wierzy w swoją ideę gry bardzo mocno i też jest przy tym skuteczny. Także myślę, że tutaj wykonaliśmy naprawdę dużo pracy, żeby się przygotować do tego spotkania. Liczymy, że na boisku będzie to widać.
Też no, nie sposób nie poruszyć tego tematu, mimo że to jest bardzo delikatny temat, ale no, wymagają tego kibice, jeśli chodzi o transfery, ale chciałem go zahaczyć od nieco innej strony, bo wiadomo, że ciężko nam jest rozmawiać o pewnych personaliach, bo też to dzieje się, jest to dużo bardziej złożona kwestia, ale chciałem zapytać od strony takiej właśnie waszej pracy w sztabie trenerskim, na ile ma to wpływ na tą pracę, na ile może ma wpływ na taką właśnie codzienną pracę w kontekście tego zamieszania, które tu toczy się w trakcie okna transferowego. Czy to często ma bardziej negatywne, pozytywne, jak pan to widzi?
Znaczy, no nie wykonaliśmy żadnego transferu do tej chwili, no i to jest fakt, nie opinia i tutaj myślę, że każdy widzi też, jaka jest sytuacja, natomiast no musimy być bardzo racjonalni w tych działaniach. Oczywiście zdajemy sobie z tego sprawę, że jakby 2, 3 transfery są dla nas kluczowe i niezbędne do tego, jeżeli chcemy myśleć o tym, żeby przynajmniej podtrzymać tą dyspozycję z rundy jesiennej. Ja wiem doskonale, że runda wiosenna zawsze dokłada dodatkowych wymagań z racji tego, że dochodzą kartki, tak samo pojawią się kontuzje jak w pierwszej rundzie. No i tutaj mocno pracujemy nad pozyskaniem zawodników. Na tą chwilę to się nie udało. Oczywiście ja z perspektywy trenera chcę mieć nowych zawodników jak najszybciej. Dzięki temu sztab też może z nimi od razu pracować i łatwiej jest nam wdrożyć tego zawodnika do zespołu, natomiast tak się nie stało i jakby w pełni jesteśmy tego świadomi i robimy wszystko, żeby grupa ludzi, która jest tutaj ze mną, mówię tutaj o piłkarzach, była w stanie funkcjonować na takim poziomie, jaki będziemy od nich wymagali. Oczywiście Ci zawodnicy dojdą, bo tak jak rozmawiamy o tym, trzeba na to poczekać. Mierzymy też piłkarzy, którzy jeżeli wejdą do szatni, no to będą zawodnicy, którzy wnoszą określoną jakość. Natomiast rynek, można powiedzieć, piłkarzy ogólnodostępnych o takim poziomie sportowym, który nie do końca nas satysfakcjonuje, jest bardzo duży. No i tak naprawdę można tego zawodnika pozyskać bardzo szybko. I tutaj liczę, że jakby docelowo znajdziemy tych piłkarzy, których chcemy pozyskać i to się stanie też w niedługim czasie. No, grupa ludzi tutaj naprawdę mocno nad tym pracuje. Jeżeli chodzi tutaj o dział scoutingu, jeżeli chodzi tutaj o mnie, czy sztab, więc myślę, że tutaj wyjdziemy tak, jakbyśmy sobie wszyscy tego życzyli.
Tak właśnie w tym temacie trochę takim transferem bez transferu jest powrót Kacpra Śmiglewskiego, który no jak sam to wyliczał, po chyba ponad rocznej przerwie wrócił na boisko. Też obserwując go z boku widać było, że i to jest w sumie, wydaje mi się, bardzo pozytywny aspekt taki, że nie było widać po nim, żeby z tyłu głowy gdzieś mu ten uraz siedział, gdzie nieraz przy tego typu kontuzjach ma to miejsce. Też jak to wyglądało z waszej perspektywy sztabu, wprowadzenie powoli Kacpra do pełnego treningu, do współpracy z drużyną?
Czy Kacper był wprowadzany bardzo długo, bo on rozpoczął już, można powiedzieć, takie pierwsze treningi kilka miesięcy wcześniej na boisku. <clears throat> Natomiast cały czas to staraliśmy się dozować i nawet padały pytania w zeszłej rundzie, że Kacper już trenuje, ale czemu nie ma go w kadrze meczowej, czemu nie gra? No jakby to wynikało z tego, żeby nie podejmować ryzyka związanego z jakimś dodatkowym urazem, tylko żeby spokojnie Kacper mógł jakby przygotować się do tego okresu przygotowawczego, który przepracował w 100%. No nie opuścił treningu, więc to jest na pewno dla nas bardzo istotne i nie miałem wcześniej okazji współpracować z Kacprem, natomiast widzę tutaj naprawdę bardzo duży potencjał pod model, jakim my chcemy grać i to jest profil zawodnika, który na pewno tutaj do nas bardzo pasuje. Myślę, że jak będzie pracował nad tymi deficytami, o których on też doskonale wie, to może być piłkarz naprawdę grający na wysokim poziomie.
To na koniec, panie trenerze, jeszcze mamy dwa pytania naszych kibiców, nieco odbiegające od tematów stricte piłkarskich. Pierwsze z nich, czy to prawda, że pani pogodynka, Klaudia Kroczek z Polsatu, to pana kuzynka? <laughs>
Nie, to nie jest prawda, to jest zbieżność nazwisk. Już kiedyś słyszałem to pytanie, ale no nie jesteśmy rodziną.
Okej. I drugie, zawsze na meczach trener wygląda na smutnego bądź zamyślonego, zdaniem kibica. I czy planuje więcej razy się uśmiechać w trakcie spotkań?
Nie wiem, czy do końca się zgodzę, bo nie zawsze jestem smutny. No często ta radość jest duża, w szczególności gdy wygrywamy i strzelamy bramki, to ten uśmiech na twarzy nie znika. Natomiast są też momenty takie, że trzeba być skupionym, gdzieś tam oglądać ten mecz, żeby podjąć dobrą decyzję, wyciągać szybko wnioski, bo w tym deficycie czasu, który jest w trakcie spotkania i tej dynamice meczu, to są ważne elementy, żeby podjąć jak najlepsze decyzje. No i może czasem to tak wygląda, ale to tak nie jest, że nie jesteśmy tutaj gdzieś tam uśmiechnięci. Praca sprawia nam bardzo dużą przyjemność. Wiemy, w jakim miejscu jesteśmy, to jest dla nas bardzo ważne.
I też staramy się to robić jak najlepiej.
No to w takim razie nie pozostaje nic innego, jak tylko życzyć jak najwięcej możliwości do uśmiechu w trakcie tej rundy wiosennej. Dziękuję bardzo za obecność, za rozmowę.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie i słyszymy się przy kolejnych materiałach na CracoviaTV.